Cześć, cześć i czołem. Trochę hałasu na początek, bo jadę z otwartą szybą jeszcze. Ale witam Was w kolejnym podwórkowym vlogu ze zbierania sianokiszonek i prasowania, bo jedziemy też, nagramy chwilę, jak Mateusz prasuje. Co ciekawego, na ostatnim filmie widzieliście John Deere'a 6155 R, podkreślam R na full wyposażeniu. Brakowało tylko zamontowanej anteny GPS-a, mimo że GPS też był wmontowany. Dzisiaj mamy John Deere'a 6155M, wersja z 2020 roku, więc nowy ciągnik, jak to będzie wyglądało, wejdziemy, pokażę Wam. Więc nówka, fówka, ciągnik z tego roku, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i miłego oglądanka życzę. No i jesteśmy już na polu, drugi pokos po miesiącu. Więc co, lecimy, zaczynamy. Mateusz, co tu naprasował belek dopiero 2, 4, 6, 8 gdzieś. Emeczka na pełnej jedzie. Ale nawinął siatki, ja pierdzielę. Wy macie 120 MK. 155 M. Przemek cieszy szpuchę. <laughs> Jejku, jejku, do góry! Dziwne, że tu osłony MK nie, MK nie ma. Z drugiej strony jest, tej nie ma. Ach. Trzeba pomyśleć, gdzie by to wetknąć teraz, żeby nie przeszkadzała. Dobra, postawmy ją tu na sztorc i tyle. Później i tak ją trzeba będzie przełożyć, bo Mateusz ma tam na jeszcze 50 belek gdzieś.
Dobra, będzie stało. Powiedzcie mi, odpiąłem czy nie odpiąłem? Nie odpiąłem. Norma. Blisko jest, to hamulcy nie zapinam. Tak, posprzątam, wiem.
Choć życie zmienia się, jest jak jest, bywa różnie. To ja nie zmieniam się, lecę sobie na luzie. Bez spiny, czysty umysł, paranoję nie popadam. Dobra święta rada, tak na koniec ode mnie dla ciebie.
Jo. Dobra, i lecimy. Ostatnio mieliście po ciemku u mnie zbieranie. Teraz macie za dnia. Jest godzina 9:31, więc i tak o godzinę, półtorej godziny później niż powinniśmy zacząć, bo jeszcze Mateusz przyjechał. I coś spada mu napięcie przy owijaniu, nie wiem czemu. Na prasie. W sensie z komputera jak gdyby za słabe napięcie wychodzi i nie może, kurde, do końca winąć. Ogólnie prasa na sprzedaż. Chyba za 30 brutto, o ile się nie mylę, to jakby ktoś był zainteresowany, to jak najbardziej może się odezwać. Założyli nowe ładne światełka, to fajnie teraz z zielonego LEDowymi hamulcami wyglądają hamulce LEDowe na tym, na przyczepie, na prasie.
Louis V i bój szkoda, że nie mówią, że go mają od rodziców.
Oj, dobra.
Kosa z rapem bliskim, blisko miłości do najszczerszej nienawiści. Pójdę dalej nawet jeśli nie chcesz mnie już znać. Nie skończy się świat, póki nie skończy się ja.
Dobra, włączmy napędy, żeby nie grzebać przy dwóch belkach. No trochę wyschła mi za bardzo ta zielonka, no ale już trudno. Deszcze spadały, czekaliśmy, żeby obeschło, jak obeschło, to teraz wyschło i jo. Więc już trochę przymokre, ale to nic. Gdzie jest ta belka? Tam jest ta belka. Dobra, zaczniemy kłaść od tylnej przyczepy standardowo, żeby mi się nie opuścił zaczep na przedniej. Bo bez sensu. YouTube Music, nowa aplikacja do streamingu muzyki. Kurde, drażni mnie to. Dobra, pomiń. Co okno zamknę, bo się kurzy. Nie chcę mi się spinać pasami, dużo belek nie będzie, to będziemy kłaść inaczej. Nie wezmę 16, tylko wezmę mniej.
Dosłownie i w przenośni. Czy polecę, gdzie poniesie wyobraźnia, czy osiągnę, gdzie wskażą bezwzględne okoliczności.
No dobra, złapiemy teraz tamte dwie. O, się ciepło robi. Nawet nie wiem, ile jest stopni na dworzu teraz. 22. No to w pół do dziesiątej 22 stopnie, to już się lato zaczyna. Ale no, już niebawem mucenie jęczmienia. Muszę skoczyć zobaczyć na to dalsze pole, co szybciej dosychało. To może jeszcze w tym tygodniu, jak nagrywam, czyli jest dzisiaj 1 lipiec, to może się tak uda, że do tego 5 lipca będzie po jęczmieniu, po 2 hektarach, a te 3 muszą jeszcze doschnąć. Cięższa ziemia u nas jest i lepiej się trzyma wilgoć w nim. A nie wiem, Mateusz z godzinę przede mną był, może nie zupełnie tu na polu. No ale dobra. Widzimy się za chwilę, jak naładuję i podejdziemy chwilę do Mateusza, zobaczymy, jak to wygląda w środeczek. Zaraz tu Mateuszowi przekombinujemy. Chłop w szoku będzie. Jolo. Ty pod którą masz podpiętą prasę?
Jedynka.
Kurwa, niedobrze.
Co?
Pod dwójkę trzeba.
Co?
Pod jedynkę ci tu zawezmę. Opuszczę trochę i wezmę ten, jak to się nazywa?
Dobra.
Siatkę ci położę.
Spoko. Ale nie! Aha. A co ty robisz? No to nie musisz to wyłączać, przecież tam przełączysz.
Opuścić i dopiero przełączyć?
No tak.
No to po dwójku będziesz co robił. <laughs>
Co zrobisz na zrobię?
Co?
To w dół, na środek, tak?
Daj na środek i popchnij do przodu. I trzymaj. Dobra. Opuść jeszcze. Przemek, opuść! Opuść jeszcze! Nie w to! Albo dobra, poczekaj! Daj do góry! Do siebie, no. Kurwa. Loto. Jeszcze!
Jeszcze?
Dobra.
Gitara.
I Not So Bad w RMF Maxx.
Powiem wam tak,
O czymś ważnym miałem o czym miałem przypomnieć już za chwilę, za niecałe 10 minut ruszamy z zabawą w trzech słowach.
prasowane mamy 3 hektary tutaj. Zwiozłem już 22 belki na gospodarstwo.
Chcecie zaproszenia?
I co idzie za tym? Wyszło, że drugi pokos był po prostu napompowany mega wodą. Jak to wyschło, to zrobiło znacznie mniejszą ilość belek z hektara, sorry za to bujnięcie. Kierownicą majdłem. I przez to, że tak wyszło, no to jest 10 belek z hektara z drugiego pokosu, więc no nie ma szału, w ogóle nie ma szału. Jest, bym powiedział, nawet bieda. No ale no wydawało się więcej, ale jest znacznie mniej. No po prostu odparowała woda z badyla. Ona po prostu miała na tyle wody, że się nie krzewiła, żeby z początku wykrzewić się. Później w dużą ilość badyli. Może nie, no badyli było sporo, ale wszystkie były strasznie wodą napompowane. No i co za tym poszło, zrobiło się 10 kulek z hektara. Co jak poprzednio wyszło z pierwszego pokosu 20, to było sucho i ona musiała sobie, narobiła na początku dużo aplegry i odbudowała się. No to teraz wyszło inaczej i po prostu no 3 hektary 30 kulek. Ale no jak po miesiącu liczyć, no jeszcze z półtora tygodnia powinna mniej więcej rosnąć jak przy normalnej pogodzie. Ale to nic, będzie szybciej następny pokos i tyle. Dobra, a ja przejeżdżam zaraz na następne pole i widzimy się za chwilkę. No i oficjalnie sianokrzonki, drugi pokos zakończony. Jeszcze dziury jak cholera, Mati zaraz na prostej drodze jak wypierdzieli, to go będę musiał gonić. Także oficjalnie mówiąc, drugi pokos zakończyliśmy. Była bieda w porównaniu do poprzedniego pokosu, to było w huk kulek mniej. No ale co, no teraz lecimy Matiemu odprowadzić przyczepę, zabieram Wieltonę, a Mateusz przede mną, więc butujemy na dwa zielone, niech tam minszo w tych biegach. O, idzie. Ale mi błota się z kół wywaliło. Oto menda. Ma inne przełożenia na skrzyni. Ale błota wywaliłem. No trudno, bywa i tak. Dobra, dogoniliśmy go, nie ucieknie. A ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że łapeczka zostawiona i widzimy się już w następnym podwórkowym vlogu, także trzymajcie się, cześć!